Wiewiórki i bobry. Dzień dobry. Ja znowu pod Mirskiem. Te pola co roku dawały mi jakieś sreberko. E, kopię u Robercika, oni tam w oddali na ścieżce dochodzą, bo my podjechaliśmy tutaj samochodem, wygodni byliśmy. Dochodzą do nas to chłopaki ze Stowarzyszenia Poszukiwawczego Bóbr, chłopaki i dziewczyny. Iza jest też z nami. Tutaj na polu już Rysiu, Rysiu od słuchawek biega. Także ekipa ciekawa. Zobaczymy, co tam, co tam dzisiaj los przyniesie. Ostatnie moje kopanie, jak wspominałem, w Polsce. Może uda się z tego zrealizować jakąś krótką opowieść. Może, może ziemia będzie łaskawa. Teren przepiękny, te góry izerskie tutaj w tle. Moi drodzy, coś wspaniałego, Stóg Izerski. Pogoda w miarę. Jak będzie? Zobaczymy. Zobaczymy, ale jest cudownie. Wiatr mocny. Ale mam gdzieś w kieszeni mikrofon, zapnę.
I zaczynamy. Zaczynamy przygodę na łąkach. I pierwsza znajdka moja dzisiejsza. Okrągłe, leciutkie, napisowe. Myślę, że to będzie jakaś zakrętka od czegoś. Od jakiegoś leku, nie wiem. Trudno mi powiedzieć. Tak ładnie złotkiem błysnęła. Ale pierwszy fan się... Przepięknie tu jest. Powiem wam, przepięknie. Każde nowe otwarcie i po raz kolejny każde nowe takie przejście i oczom ukazują się kolejne piękne fragmenty krajobrazu. Naprawdę bajer. A tym razem wyskoczyła zbita łuska. Chyba mauzerowska, nie wiem. Spora. I znów zaczynamy od widoków. No są obłędne. A co w dołku? Z dołka wyskoczyła mi zapinka od jakiejś broszki. Tu widać nad kciukiem miejsce po mocowaniu igły. I ona wydaje mi się srebrna. Muszę dobrze przeszukać, czy gdzieś broszki nie ma do kompletu. Żeby tak mieć komplet, zapinkę i broszkę. To by było świetne.
Tak, moi drodzy, zakończyło się ostatnie kopanie w Polsce. W zasadzie zakończyło się, oj łap, zakończyło się tym fantem. Wy go nie widzieliście, bo jakoś nie nagrał mi się koninka. Myślałem, że monetka tak ładnie zabiła, jeszcze jedna z polskiej ziemi, no ale, ale niestety. Yy, Wszystkie fanty, które tam powychodziły, pokazywałem, chyba że dublowały się jak te fenole, czy tam P R L-ki, no to już nie nagrywałem wielokrotnie. Klamra, fantastyczna klamra, jednak okazała się klamrą ruską. Nie mam do tej pory pojęcia, co ona robiła na moim terenie. Orzeł był dwugłowy, ja nie byłem pewny tego, co widzę. W zasadzie to kojarzyłem ten symbol z Rosją carską, aczkolwiek no nie wierzyłem, nie wierzyłem, aż, aż zostałem upewniony przez znawcę tematu.
Moi drodzy, ostatnie kopanie odbyło się dzięki moim przyjaciołom z Lwóweckiego Towarzystwa Regionalnego, grupie eksploracyjno-poszukiwawczej Bóbr. Bardzo fajne chłopaki, świetni goście, bardzo lubię z nimi kopać. No i no, no, może, może niezbyt ciekawy teren, ale było fantastycznie. Co więcej wam rzec mogę, dotarła do mnie monetka, którą gdzieś tam wykonując pendant z rzymskiej monety na aukcję dla Ukiego zrobił Andrzej, jedna, jedna z tych jego próbnych monet, które stanowiły fragment tego Andrzej numer jeden, Andrzej z kanału numer jeden, które stanowiły fragment tego pendantu. No, urzekająca rzecz, piękna, fajna. Ja sobie chyba z tego zrobię jakiś taki wisior dla mnie, bo no bo czad, czad powiem wam. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy to dostałem, wiecie? I to jest jedna z najcenniejszych rzeczy, które przywiozłem z Polski w ogóle, bo to jest wiedza. Zawsze, zawsze mówiło się o groszach, o groszach praskich i nigdy tak naprawdę nie pomyślałem nawet o tym, że te monety były tak wielkie, tak cenne, że w zasadzie za takiego grosza praskiego to beczka piwa i cały wół, a że na człowieka na kolację nie przypada cały wół, no to wymyślono stół, prawda? Te monety, te grosze praskie musiały mieć swoje mniejsze części i to się nazywało Parvi Pragneses, Pragnises, części groszy praskich. Takie dwanaście monetek wchodziło na jednego grosza praskiego. Nigdy nie przyszło mi do głowy poszukać, nie siedziałem w tym mennictwie czeskim, nie wiedziałem. Natomiast były takie, takie dwunaste części grosza praskiego i tutaj mam fragmencik, który dostałem w prezencie w Polsce, za który bardzo dziękuję mojemu koledze, którego z imienia niestety, zważywszy na sytuację, nie wymienię. I to prawdopodobnie też będzie tego typu monetka. Spróbujemy powiększyć trochę obraz. Może zobaczycie coś więcej. Nagrywam na wieku kosza od bielizny, bo nic innego nie mam. Czekajcie, to jest ciężko złapać pod obiektywem. O, tak w palca. Tutaj na tym ułomku monety widzicie charakterystyczne tylne nogi lwa praskiego i jego kręcony ogon. Domyślam się, że to będzie właśnie ta monetka. One są jeszcze nieczyszczone, ja je oczyszczę oczywiście. I, i pokażę, gdzie jesteś. Tak, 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 na dobrym tropie jestem. O, Dobra, mam. Druga też prawdopodobnie tu w rysunku kryje się lew. Będę musiał bardzo ostrożnie czyścić, bo są rzeczywiście delikatne, maleńkie. No sreberka. Sreberka, pokażę wam je. Yy... Pazur trochę brudny. Pokażę wam je po oczyszczeniu kiedyś tam. No Polska, ogólnie strasznie zadowolony jestem. Yy... Zresztą chyba mi się nie dziwicie, bo, bo gablota się wzbogaci mocno, mocno, znacznie. Szczególnie o te fanty Rzeszy Niemieckiej. Żadnego z nich wcześniej nie miałem. Ten medal wspaniały, cudowny. Dobra, dobra, Polska była rewelacyjna. Tym razem Polska była rewelacyjna, choć czasu na kopanie miałem naprawdę niewiele. Jeszcze zanim skończę, pokażę wam najnowsze słuchawki od Ryśka. Pokażę wam najnowsze słuchawki, w których kopałem w Polsce i które mnie po prostu urzekły i zachwyciły. To są typowe słuchawki dla graczy. Rysiek je przerabia. Fajne, bo to się pierze. One są jakieś tam hermetycznie pozamykane. On mi opisywał cały proces. Tutaj kabłąk jest niewykładany, bo nie potrzeba, trzyma się na gumie. Gumę się reguluje, bardzo wygodne, nie spadają. Tutaj jest zamontowana ta, mój odbiornik opatrzony w dętkę rowerową, bo, bo wyrwały się gumy. O, słuchawki trzymają się genialnie, są takie w miarę higieniczne, ale no i tak, tak jak Rysiek mówił, są szczelne, bo hermetycznie zamknięte. W jakimś tam stopniu, nie wiem, bo, bo on technicznie to opisywał dokładnie. Natomiast moje odczucia, no jeszcze nie miałem takiego audio w Deusie. Jak te słuchawki słychać, co przez nie słychać, to jest jedno wielkie nieporozumienie. Kapitalne słuchawki, naprawdę. Ja zostawiam kontakt do Ryśka w opisie filmu, jeżeli ktoś miałby ochotę. Te słuchawki kosztują około dwustu stów, chyba nie wiem, dwieście czy dwieście czterdzieści złotych, też mi mówił, też zapomniałem, mogłem to zweryfikować, ale, ale wyszło mi z głowy. Kapitalne słuchawki, naprawdę. Naprawdę, pokopałem z Ryśkiem dwa razy zresztą w Polsce, używając tych słuchawek, no używałem ich cały czas. Jak założyłem, to już nie chciałem zdjąć. Tak wam powiem, fajne. No i co? No i to chyba tyle, tyle o tej Polsce, tyle tytułem tego, co się tam w Polsce wydarzyło. Kupa zabawy na polu, w życiu prywatnym też się tam poukładało w jakimś stopniu, jeśli chodzi o tę operację Stasary, bo tam nie to, że, że się, wiecie, że wybudowałem dom i, i o, super było, super było, fajnie. Mieszam się w zeznaniach, było dobrze, było dobrze, kochani. Kapitalna zabawa, kapitalni ludzie, smaczne żarcie. No, Polska, Polska, taka jest Polska. Najlepszego, bądźcie zdrowi, uśmiechnięci, niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.